Wszystko, co się porusza, posiada energię kinetyczną. Czy to jadący pociąg, lecący samolot, czy samochód, zabawka w ruchu. Każda forma energii może ulec przemianie w inny rodzaj energii. Energia kinetyczna rośnie do maksymalnej, a potencjalna do zerowej. Energia kinetyczna zasada zachowania energii mechanicznej. Na tej lekcji dowiemy się, od czego zależy energia kinetyczna i jak ją obliczać. Poznamy również zasadę zachowania energii mechanicznej oraz nauczymy się obliczać różne wielkości z tym związane. I jak zwykle na początku będę Cię bardzo prosił o Twoją łapkę w górę, udostępnienie tego materiału oraz Twój komentarz, co najbardziej podoba Ci się w tej lekcji. Energia kinetyczna związana jest z ruchem. Kinema z greckiego znaczy ruch, zatem wszystko, co się porusza, posiada energię kinetyczną. Czy to jadący pociąg, lecący samolot czy samochód zabawka w ruchu. Pamiętamy z poprzedniej lekcji, kiedy analizowaliśmy spadek swobodny naszej piłeczki pingpongowej. Nastąpiła wtedy zamiana energii potencjalnej na energię kinetyczną, prawda? Przeanalizujmy sobie tą samą zamianę, czyli wzrostu energii potencjalną na energii kinetycznej, ale na przykładzie teraz tego młotu kafara, tak? Który wbija te wielkie pale. Wiemy dobrze, że tak, podnosząc na pewną wysokość A ten młot, praca jest wykonana nad ciałem, czyli ciało można powiedzieć, że zmienia się jego energia, tak? potencjalna wiemy też również, że zmiana energii kinetycznej to również jest praca, tak? W tym naszym przypadku tutaj praca, czyli zmiana tej energii kinetycznej, kiedy młot ten będzie leciał w dół, można powiedzieć, czyli będzie miał prędkość, czyli nastąpi zmiana energii kinetycznej, to jest praca, tak? Czyli iloczyn siły razy droga, czyli iloczyn siły ciężkości na drodze H, prawda? Wiemy, że siła w tym przypadku to jest z drugiej zasady dynamiki Newtona iloczyn masy tego młota razy przyspieszenie, w tym przypadku A lub G, a droga, jest to ruch jednostajnie przyspieszony, czyli S równa się AT kwadrat przez 2. Droga, czyli nasze H tutaj. I podstawiając teraz F i S to tego wzoru na przyrost energii kinetycznej, otrzymamy taki oto wzór, czyli przyrost tej energii tego młota na tej drodze H, to będzie M razy A, czyli to jest nasze F razy AT kwadrat przez 2, czyli to jest nasze S, czyli w naszym przypadku H. To widać tutaj od razu, że wciągniemy sobie to wszystko do jednego mianownika, czyli tutaj mamy mianownik 1, czyli sobie to M razy A przemnożymy razy tutaj razy licznik, czyli możemy to, uzyskamy taki wzór, czyli m razy a kwadrat, t kwadrat przez 2, no bo a razy a to a kwadrat. Dobrze wiemy również, że a, przyspieszenie, to jest zmiana prędkości, tak, w czasie. Zgadza się? Z działu kinematyka ruch jednostajnie przyspieszony. Zatem mianowicie wsta wstawiałem sobie tutaj za a ten nasz wzór v przez t, oczywiście do kwadratu, Wiemy dobrze, że również możemy sobie też podnieść osobno licznik i osobno mianownik do kwadratu. Zauważamy, że tutaj to nasze t kwadrat. Skróci się z tym tutaj t kwadrat. I uzyskamy taki wzór m delta V kwadrat przez 2, czyli zmiana energii kinetycznej będzie związana oczywiście ze zmianą prędkości. Ale chwilowa energia kinetyczna, w której obecnie ciało posiada. Będzie związana z chwilową prędkością, czyli można powiedzieć, że uzyskaliśmy w ten sposób wzór na energię kinetyczną, która się równa m razy v kwadrat przez 2. Oczywiście m to masa ciała, a v to prędkość ciała w danej chwili. Jednostką energii kinetycznej oczywiście jest ŻUL. I zróbmy sobie jeden przykład zadania. Zadanie pierwsze. Jaką energię kinetyczną ma samochód o masie 700 kg, jadący z prędkością 72 km na godzinę? To standardowo wypiszemy sobie dane. Masa to 700 kg, a prędkość to 72 km na godzinę. Trzeba przeliczyć na jednostki w układzie SI, a wiemy, że 72 to 20 m na sekundę. Szukane oczywiście jest energia kinetyczna. No to dobrze wiemy ze wzoru, tak, energia kinetyczna się mV2 przez 2, czyli podstawimy sobie teraz za masę i za prędkość nasze dane liczbowe to będzie razy tej 400, tak, to się tutaj skraca. 2 z 400, czy będzie 200 razy 700 to jest 140 tysięcy J. Tak? No bo 2 razy 7 to 14 i 4 zera. Zatem śmiało możemy udzielić odpowiedzi, że samochód ten posiada energię kinetyczną, tak, równą 140 kJ. I zróbmy sobie kolejny przykład zadania. Zadanie drugie. Oblicz z jaką prędkością porusza się wózek o masie 90 kg, który posiada energię kinetyczną 1125 J. No i standardowo wypiszemy sobie dane i szukane. Oczywiście pierwsza dana to m, 90 kg jego masa oraz energia kinetyczna 1125 J. Szukana jest prędkość. Przejdźmy do rozwiązania. Znamy wzór na energię kinetyczną, tak? k równa się mv kwadrat przez 2 i w tym przypadku naszą niewiadomą jest v, tak? Tutaj we wzorze uwikłane wiele rzeczy. Więc pierwsze to pozbędziemy się tego ułamka, tak? Tu jest dzielenie przez 2, czyli musimy wykonać działanie odwrotne, czyli pomnożyć razy 2 obie strony. Uzyskamy w ten sposób 2 razy energia kinetyczna równa się mv2 przez 2. Teraz nasza niewiadoma uwikłana jest w mnożenie razy m. To żeby się tego pozbyć przy V, tak, trzeba obu stron je podzielić przez m. No i uzyskamy wzór V kwadrat równa się 2 razy energia kinetyczna dzielone przez m. Oczywiście zamienimy sobie tutaj stronami, żeby moja niewiadoma była po lewej stronie. I teraz co trzeba zrobić? Tu mam V kwadrat. To żeby pozbyć się potęgowania, trzeba obustronnie spierwiastkować. Zatem uzyskaliśmy w ten sposób wzór na prędkość V równa się pierwiastek z ilorazu podwójnej tak, energii kinetycznej przez masę tego ciała. Zatem przepiszmy sobie ten wzór tutaj jeszcze raz i wstawmy nasze dane. Oczywiście za pomocą kalkulatora obliczmy sobie to i wyjdzie nam, że to jest pierwiastek z 25, czyli 5 metrów na sekundę. Zatem śmiało możemy udzielić odpowiedzi, że wózek ten porusza się z prędkością 5 metrów na sekundę. Energię mechaniczną możemy podzielić na energię potencjalną, czyli energię potencjalną grawitacji i sprężystości, oraz energię kinetyczną, tą związaną z ruchem. I już dobrze wiemy, z naszych doświadczeń oraz analiz naszych doświadczeń, że te energie mogą się zmieniać, tak? Z, z, zamieniać, przepraszam, czyli mogą zmieniać postać, czyli każda forma energii może ulec przemianie w inny rodzaj energii. W tym przypadku energia potencjalna, np. grawitacji, przy spadaniu naszej piłeczki, tak, ping-pongowej, zamieniała się w energię kinetyczną związaną z ruchem. Teraz przejdziemy do bardzo ważnej zasady zachowania energii. Jest ona wtedy, kiedy mamy układ ciał, tak, lub jedno ciało, w której następuje zamiana energii kinetycznej w potencjalne, i układ ten oczywiście jest układem takim, którym nie występuje żadna wymiana energii, tak, z otoczeniem. oraz przyjmujemy, że opór tutaj tego układu ciał, tak, i ruchu jest równy zero, nazywamy taki układ układem izolowanym. Tak? Czyli mamy zamiany energii kinetycznej w potencjalną i na odwrót, nie występuje żadna wymiana energii z otęczeniem oraz przyjmujemy, że opór jest równy zero. I mianowicie, w takim izolowanym układzie ciał, przy braku oporów ruchu ciała, energia całkowita nie ulega zmianie. Czyli nie ma żadnego przyrostu energii. Tak? Czyli przyrost energii wynosi zero. To jest zasada zachowania energii. Inaczej można powiedzieć, zasadę zachowania energii mechanicznej możemy skonstruować w ten sposób, że energia całkowita układu izolowanego, czyli suma energii potencjalnej i energii kinetycznej jest stała. Czyli energia mechaniczna całkowita jest stała. I zróbmy sobie teraz taką analizę lub wizualizację zasady zachowania energii mechanicznej na podstawie naszej spadającej piłeczki ping-pongowej z wysokości h. Wiemy kiedy, że na wysokości h, tutaj tak, nasza piłeczka nie ma prędkości, czyli v równa się 0, ale h jest maksymalne, tak, jest na maksymalnej wysokości. Zatem energia kinetyczna, tutaj jeżeli będziemy ją wizualizować jako taki prostokącik, jest, wynosi zero, tak, jest pusta, ponieważ nie ma prędkości. Energia potencjalna jest maksymalna, tak, czyli pełny zamalowany prostokącik, zgadza się? Ponieważ ma maksymalną wysokość, czyli suma tych dwóch energii, energii, tak, energia całkowita mechaniczna, to jest cały zamalowany prostokącik. Kiedy piłeczka zaczyna spadać, tak, i można powiedzieć tutaj, że wrócimy jeszcze do naszej zasady zachowania energii mechanicznej, tak, czyli Całkowita energia mechaniczna to jest suma tych dwóch energii kinetycznej i potencjalnej, oczywiście w izolowanym układzie. Gdy piłeczka zaczyna spadać, tak? Zaczyna spadać, to widzimy, że co tutaj się wydaje, wydarza? Prędkość nam zaczyna rosnąć, tu jest wektor prędkości tej piłeczki, a wysokość maleć, czyli zmienia nam się energia kinetyczna, pojawia nam się tak. Zaczyna nam ten prostokącik się wypełniać, ale energia potencjalna nam maleje, czyli tutaj nam tutaj spada. Ale suma, całkowita energia mechaniczna, dalej jest stała, tak? Bo suma tego i tego wynosi, tak? Jest stała. Czyli może być, jak dodamy sobie tą energię kinetyczną, energię potencjalną, to dalej otrzymamy pełny, zamalowany prostokącik. Popatrzmy, przyjrzyjmy się temu jeszcze raz, kiedy mamy, tak? Spada nam tu piłeczka, to energia kinetyczna rośnie, a energia potencjalna nam spada. Kiedy jesteśmy oczywiście najmniej więcej w połowie. Idźmy dalej, zobaczmy, co się stanie. Na samym końcu, tak? Tu będziemy mieli stany z tego tutaj z poprzedniego, tak, miejsca, i teraz piłeczka zaczyna spadać. I co tu się wydarza? Na samym końcu mamy maksymalną prędkość, jaką może osiągnąć przy spadku swobodnym ta piłeczka, ale. Wysokość, Jeżeli nasz punkt odniesienia do energii potencjalnej wysokości jest tutaj wynosi zero. Czyli zauważcie, że energia potencjalna teraz jest, wynosi zero, a energia kinetyczna jest maksymalna, czyli pełny prostokącik. Ale dalej suma obu tych dwóch energii jest pełny prostokącik, czyli nie zmieniła się tak, względem każdego punktu naszego pomiarowego. Spójrzmy jeszcze na ten ostatni ruch tutaj jeszcze raz. Popatrzcie, energia kinetyczna rośnie do maksymalnej, a potencjalna do zerowej. I w ten oto sposób zwizualizowaliśmy sobie zasady zachowania energii mechanicznej. W maksymalnym punkcie to było, tak, suma tych dwóch energii, oczywiście, w tym punkcie również suma tych dwóch energii, i w tym punkcie również suma tych dwóch energii, gdzie energia kinetyczna w Max, tutaj najwyżej była 0, najniżej była maksymalna, a energia potencjalna na odwrót na, tak, na wysokości Hmax była. Największa na wysokości tutaj 0, tak była najmniejsza. I warto tutaj dodać przy rozwiązywaniu zadań, że zauważamy, że energia potencjalna tutaj w maksymalnym punkcie co do wartości będzie równa energii kinetycznej tutaj w najniższym punkcie podczas spadku swobodnego ciała. Albo oczywiście rzutu do góry, który będziemy za chwilkę rozpatrywać. I teraz rozwiążmy sobie dwa przykładowe zadania z zasady zachowania energii mechanicznej. Zadanie pierwsze. Na jaką maksymalną wysokość wzniesie się piłka kopięta w górę z prędkością 12 metrów na sekundę? To standardowo wypiszmy sobie dane i szukane dane. Wiemy, że prędkość V to jest 12 metrów na sekundę. Wiemy też również, że w danych będziemy mieli współczynnik proporcjonalności g równa się 10 metrów na sekundę kwadrat. No szukano jest na jaką maksymalną wysokość, czyli na wysokość h. Będzie naszą niewiadomą. Przejdźmy do rozwiązania. Zazwyczaj warto sobie zrobić rysunek do takiego, nawet taki schematyczny i poglądowy. Zróbmy sobie rysunek. Tu będziemy mieli wysokość h0, gdzie piłka została kopnięta z prędkością v i poleciała na jakąś maksymalną wysokość. Oczywiście na maksymalnej wysokości jej prędkość będzie równa 0. Mówimy tutaj o prędkości, tak? na kierunku pionowym. I zauważmy tutaj, że tutaj będziemy mieli ruch jaki? Jednostajnie opóźniony, więc tutaj byłyby skomplikowane wzory na S równa się tak, V0 razy T, nie znamy czasu wznoszenia i tak dalej, i tak dalej. Dlatego zadanie takie można bardzo łatwo rozwiązać podejściem energetycznym. Popatrzcie. Tutaj, na tym poziomie tutaj zerowym można powiedzieć, ta piłka ma energię kinetyczną, ale jej energia potencjalna jest równa zero, jeżeli punkt odniesienia dla tak, energii potencjalnej uznamy sobie tutaj. A na tej wysokości maksymalnej piłka ta ma ponieważ prędkość jest równa 0, zatem jej energia kinetyczna wynosi 0, ale jest maksymalna wysokość, czyli maksymalna energia potencjalna. Wiemy oczywiście z zasady zachowania energii mechanicznej, że suma tutaj, czy wiadomo, Energia tak, mechaniczna jest stała, kinetyczna plus potencjalna na tym poziomie, ale również i na tym poziomie i wynosi tyle samo. Czyli skoro tutaj energia potencjalna jest równa zero, a tu energia kinetyczna jest równa zero, to tak jak już wcześniej wspominałem, możemy porównać tutaj energię kinetyczną z tego poziomu do energii potencjalnej z tego poziomu i napisać bez problemu, że energia kinetyczna tej piłki równa się energii potencjalnej. Znamy wzór na energię potencjalną to jest m razy g razy h oraz na energię kinetyczną to jest mv kwadrat przez 2. Teraz możemy porównać ze sobą te dwa wzory, tak? czyli napisać, że mv kwadrat przez 2 równa się mgh, czyli energia kinetyczna równa się energii potencjalnej. Widać od razu, że nie mamy w danych m, prawda, a naszą szukaną jest h. No to ale m i m jest po dwóch stronach równania, zatem możemy sobie obu podzielić, czyli się skróci, a żeby wyliczyć teraz h wystarczy obustronnie podzielić przez g, prawda? I mamy od razu wzór, że h równa się v kwadrat przez 2 g. Pierwsza dzieląc na g to jest to samo, co mnożąc razy 1 przez g, czyli g ląduje nam tutaj w mianowniku. I w ten oto sposób uzyskaliśmy wzór akurat do tego zadania, żeby obliczyć maksymalną wysokość, na jaką wzniesie się ta piłka. No Podstawmy teraz dane liczbowe i obliczmy o kwadrat tak 12 do kwadratu przez 2 razy 10, 144 przez 20. Kalkulatorem wychodzi 7,2 metra. Czy teraz śmiało możemy udzielić tutaj odpowiedzi, że piłka zniesie się na wysokość 7,2 metra? To jest maksymalna wysokość. W tym zadaniu mieliśmy problem o obliczenia maksymalnej wysokości, mając tylko prędkość początkową piłki kopniętej pionowo do góry. Wiemy, że z zasady zachowania Energii mechanicznej, suma energii kinetycznej potencjalnej na tym poziomie będzie równa sumie energii kinetycznej potencjalnej na tym poziomie. Na tym poziomie energia potencjalna jest równa 0, tak, a na tym poziomie energia kinetyczna jest równa zero. To widać, że tutaj mamy przemianę energii, tak? Cała ta energia kinetyczna została zamieniona na energię potencjalną, kiedy ta piłka się wznosiła. Zatem możemy śmiało powiedzieć, że cała energia kinetyczna tu z tego stanu piłki zerowego, została. Zamieniono na energię potencjalną w tym stanie. I porównywaliśmy sobie dwa wzory, i przekształciliśmy, wyliczając H, oczywiście, upraszczając, ponieważ M nie jest nam tutaj nawet potrzebna masa tej piłki. I w ten sposób uzyskaliśmy odpowiedź: Piłka wzniesie się na wysokość 7,2 metra. I przed nami drugie zadanie z zasady zachowania energii mechanicznej. Dźwig podnosił paletę z towarem o masie 100 kg. Kiedy maszyna wykonywała pracę równą wykonała, przepraszam, pracę równą 5 kilo J, zerwała się linka i towar spadł na ziemię. Oblicz z jaką prędkością towar uderzy w ziemię. No to standardowo wypiszmy sobie dane i szukane, tak? Masa tego towaru to było 100 kg OK. Praca, jaką wykonał dzik to 5000 dżuli. Zgadza się, no i szukana jest prędkość, tak? Uderzenia w ziemię. I standardowo przejdźmy teraz do rozwiązania. Zróbmy sobie taki poglądowy rysunek. Czyli mamy jakąś wysokość, na którą zdążył podnieść ten dźwig, tą, tą paletę z towarem, tak? Od wysokości 0. I możemy przyjąć, że w momencie zerwania się linki, tutaj prędkość, tak? W dół tego towaru wynosiła zero, tak? Musi się podnosiło do góry, tak jak ten właśnie linkę teraz stoi w miejscu, zaczynacie spadać na ziemię. Dużym uproszczeniem oczywiście. Wiemy również, że cała praca tego dźwigu, właśnie, poszła na zmianę energii potencjalnej tego towaru, tak? Czyli całą pracę, którą wykonał ten dźwig, poszło na podniesienie energii potencjalnej. Zatem możemy powiedzieć, że energia potencjalna teraz tego towaru wynosi pracy, tak? Równa się pracy tego dźwika tak? Twik spadając osiągnął jakąś prędkość, tak? Czyli uderzył i właśnie to jest nasze szukane. Z jaką prędkość towar, prędkością towar uderzył w ziemię? Zauważmy, że tutaj znowu na tej maksymalnej wysokości podnoszenia mamy energię kinetyczną równą zero, ponieważ nie mamy prędkości, tak? W uproszczeniu oczywiście pewnym oraz energię potencjalną, tak? Tę maksymalną, bo tutaj jesteśmy na maksymalnej wysokości. A towar uderzając w ziemię oczywiście miał teraz Zerową energię potencjalną, bo już ją można powiedzieć tutaj wytracił, tak, obniżając swoją wysokość z K do H0, ale maksymalną energię kinetyczną, ponieważ wiadomo, wiemy, że podczas spadku tak, swobodnego ciała mają maksymalną prędkość tuż przed uderzeniem w ziemię. Czyli możemy powiedzieć tutaj, że suma energii tak, kinetycznej i potencjalnej, czyli energia mechaniczna w tym stanie. Będzie równa również energii mechanicznym w tym stanie, tak? I tutaj nastąpiła przemiana tej energii, czyli cała ta energia potencjalna została przemieniona na energię kinetyczną. Czyli śmiało możemy powiedzieć, że energia potencjalna stąd jest równa energii kinetycznej na Ziemi, kiedy uderzał towar w ziemię. No przejdźmy teraz do wzorów. Wiemy, że energia potencjalna to jest MGH, a energia kinetyczna mV kwadrat przez. 2. Z tego wzoru wyliczmy sobie jeszcze wysokość, tak? H równa się energia potencjalna, czyli nasze W przez M razy G. Tak? Dzieląc tutaj przez MG obie strony tego równania. Więc teraz porównajmy sobie to energię potencjalną z energią kinetyczną, tak? Czyli MV kwadrat przez 2, czyli energia kinetyczna z tego stanu, tutaj Jest równa energii potencjalnej z tego stanu, czyli MGH. Standardowo widać, że nie musimy znać nawet masy tego towaru, proszę bardzo, bo oby te rzeczy się nam tutaj skrócą przez prawda? Mianowicie Na nie wiadomo, w tym przypadku jest V, tak? Czyli obu stronie przemnożymy sobie, przez przezważamy, pozbyć się tego ułamka i utrzymamy V kwadrat równa się 2GH. No i tu jest V kwadrat, czyli będziemy musieli obu stronie spierwiastkować, czyli V równa się pierwiastek z ilością 2GH. No nie znamy tego H, tak? Ale wiemy, że jesteśmy w stanie to wyliczyć. Dlaczego dobrze, że nam nawet dali tę masę? Mimo, że tutaj się skróciła, ponieważ V będzie się równało pierwiastek z 2GH, a zamiast H wstawimy EP przez MG. Tak? I widać tutaj od razu, że tu mamy iloczyn, to wskoczy nam do licznika, tu jest w mianowniku G i liczniku G. Zatem obie się Tutaj te wartości tutaj skrócą, czyli g w ogóle nam nie było potrzebne i mamy ostateczny wzór, że to jest dwa razy energia potencjalna, czyli nasza praca włożona do tak? podniesienia tego towaru na pewno wysokość przez m. I zauważcie, że przy podejściu energetycznym nawet nie musimy znać czasu spadku, nie musimy znać drogi tego h. Widzicie? A wyliczamy, oczywiście możemy to wyliczyć podstawiając dane liczbowe, ale nie musimy tego znać i możemy obliczyć Rędkość uderzenia ciała w ziemię. To jest właśnie podejście energetyczne. Bardzo ułatwia wiele zadań związanych właśnie z kinematyką i dynamiką. Ok, stawmy teraz dane liczbowe. 2 razy 5 tysięcy to 10 tysięcy przez 100. To jest pierwiastek ze 100, a wiemy, że to jest 10. Czyli śmiało możemy udzielić odpowiedzi. Towar uderzy w ziemię z prędkością 10 metrów na sekundę. Zanim przejdziemy do podsumowania, nie zapomnij o Twojej łapce w górze, komentarzu. Co najbardziej podobało ci się na tych zajęciach? Będę również bardzo wdzięczny za subskrypcję tego kanału oraz za udostępnienie tego materiału. I podsumowując, energia kinetyczna jest bardzo ściśle związana z ruchem ciała. Jest ona wprost proporcjonalna do jego masy i kwadratu prędkości tego ciała i obliczana ze wzoru mv kwadrat przez 2. Jednostką oczywiście energii jest dżul. Energia mechaniczna, tak, jest sumą energii potencjalnej i energii kinetycznej. I zasada zachowania energii mechanicznej mówi nam o tym, że energia mechaniczna całkowita jest stała. A zasada zachowania energii Mówi o tym, że w izolowanym układzie ciał przy braku oporów ruchu ciała energia całkowita nie ulega zmianie, czyli E równa się 0, czyli to jest zasada zachowania energii. I wracając jeszcze do zasady zachowania energii mechanicznej, w izolowanym układzie ciał przy braku oporów ruchu, Całkowita energia mechaniczna, czyli suma energii potencjalnej i energii kinetycznej, nie ulega zmianie, czyli jest stała.